Fortyfikacja domu. Urządzenie strzelnic w oknach, na balkonach i strychach. A. Okna parteru zabarykadować przynajmniej na sześć stóp, żeby nieprzyjaciel nie mógł wsadzić karabinu i strzelać. B. Okien wyższych pięter można nie zabarykadowywać, pamiętając o tym, że lepiej nie wzmacniać zasłony, jeżeli przez to ma się zmniejszyć celność naszego ognia. Okien górnych pięter nie należy też zakrywać ze względu na wentylację. C. W ścianach, jeżeli zachodzi potrzeba, można powybijać strzelnice. Lepiej jest urządzać je tam, gdzie ściany nie są zbyt grube. D. W ścianach wewnętrznych, yy, przytykających do sieni, strzelanie, strzelnice są potrzebne na wypadek wtargnięcia nieprzyjaciela do domu. E. Balkony należy wykorzystywać dla obrony i ostrzeliwania ulicy wzdłuż na, w następujący sposób. Sztachety zawalić deskami, workami z piaskiem, et cetera. W podłodze balkonu, jeżeli można, urządzić strzelnicę. Jeżeli balkonów nie ma lub mało, a czas nie pozwala na ich urządzenie, to buduje się je w następujący sposób. Przez okna wysuwa się belki, wewnętrzny ich koniec przymocowuje się do podłogi. Na belki y, naściela się deski z góry, robi się ukośnie do desek z zasłony. Można zasłony zrobić i takie, jak na balkonach. F. Na strychu korzystać z gotowych otworów albo wybić takowe lub zrobić sobie na dachu zasłonę z worków z piaskiem.